Ciekawostki z podróży, proszę bardzo. Mało kto wie, ale najładniejsza plaża Ibizy nie znajduje się na Ibizie, tylko na sąsiedniej wyspie Formentera. Jest to plaża Ses Illetes, uznawana za jedną z najładniejszych na świecie. Niezwykłą cechą tej plaży są spokojne, płytkie, turkusowe wody, które w połączeniu z białym piachem zmieniają ją w rajski krajobraz. Ponieważ plaża znajduje się na terenie Parku Narodowego, nie znajdziecie tu betonowych zabudowań, a wszystkie miejsca dostępne dla plażowiczów są dokładnie oznaczone. Na wyspę Formentera dostaniecie się z Ibizy tylko drogą morską. Łodzie i promy wypływają ze stolicy, a cena zależna jest od pory dnia oraz bagażu. Możesz na wyspę zabrać nawet swój samochód, tylko licz się z kosztami. Jedna osoba w jedną stronę to cena od 20 euro w górę. Z portu na plażę możesz udać się piechotą, wypożyczyć rower lub skuter, a nawet samochodem. Pamiętaj tylko, że jest to park narodowy i za wjazd motorem lub autem potrzebna będzie dodatkowa opłata. Wyspa posiada własną komunikację, dlatego na plażę dojedziesz także autobusem. Specjalnie dla takich jednodniowych turystów uruchomiono linię L3. Jako że turysta jest z natury bogaty, zapłacisz za 15-minutowy przejazd na plażę 10 euro w obie strony, a bilet kupisz u kierowcy. Pierwszy kurs z portu startuje o 9:45, a kolejny co pół godziny. I teraz ważna uwaga. Nie wracaj z plaży na ostatnią chwilę. Autobus to zwykły turystyczny autokar z ograniczoną ilością miejsc, a prom lub łódź na Ibizę, na którą masz już wykupiony bilet powrotny, nie będą na ciebie czekać. Kolejna uwaga. Jeżeli płyniesz do Świętego Antoniego, to wybierz rejs połączony z podziwianiem zachodu słońca. Wrażenia masz zapewnione.